Nazywam się Adam Dąbek, mam 16 lat, mieszkam w Pieczyskach koło Wieruszowa.
Brawo!
Filip Pogorzelski, Wieruszów, 16 lat.
Nikodem Ciesielski, Włocławek, 10 lat.
Dominik Depta, 15 lat, Nałęczów.
Karol Pomarzyński, lat 15, Inowrocław.
Jan Kobryń, Bystrzyca Kłodzka, 18 lat.
Adrianna Kozłowska, lat 18, Wytok koło Gryf.
Michał Pawluś, 21 lat, Wrocław.
Lubiecki Kacper, Kołobrzeg, nie 20, 17 lat.
Tomasz Ochnio, 17 lat, Kołobrzeg.
Ja może jeszcze tylko dodam, że osoba z numerem 5, czyli ma dokładnie tyle lat, ile ma OZMA. Co do dnia.
I się chyba narodził na... Znaczy,
Chcę również ostrzec publiczność, że jakakolwiek próba podpowiedzi skończy się tragicznie dla podpowiadającego.
Będzie gonił dzika!
A również dyskwalifikacją uczestnika.
O nie.
Może się zakończyć.
O nie, no tego byśmy nie chcieli.
Zakaz fotografowania.
O, są piłeczki, widzisz, patrz. Taki sprytny model teraz losowy. Ho, ho.
Przypominam, że sponsorem nagród jest m.in. firma Astrazakupy.pl.
No myślałem, że już tego nie dodam.
Bardzo proszę nie bawić się szansami. Nasz konkurs od 2 lat odbywa się w konwencji teleturnieju 1 z 10. W tym roku szczęśliwie mamy 10 zawodników. Poprzednio nie mieliśmy tak dobrze. Każdy z zawodników ma 3 szanse, czyli może popełnić teoretycznie 3 błędy poza pierwszą serią pytań, czy dwoma pierwszymi seriami pytań, gdzie uczestnik musi odpowiedzieć na co najmniej jedno pytanie. Jeśli nie odpowie na jedno pytanie w ciągu dwóch pierwszych serii, niestety odpada z konkursu.
Ej, na dwa jak nie odpowie.
Na jedno musi odpowiedzieć.
Musi odpowiedzieć.
Na jedno musi odpowiedzieć w ciągu dwóch pierwszych serii.
Powiedziałeś, jeśli nie odpowie na jedno.
Proszę nie dyskutować.